Have fun, guys, your Darek.
Okay, haben wir Finale von 78. Rosenhof darek Cup. Chris, ich habe jetzt zuvor gesagt, bei Aufwärmung, ich werde bestimmt ein großes Spiel sehen, bestimmt eine Revanche, weil er hat schon einmal gespielt, du hast damals gewonnen.
Zweimal.
Zweimal, einmal hast du...
Einmal hat er gewonnen und einmal habe ich gewonnen.
Ach so, also es steht 1-1 beide. Also Entscheidung auf alle Fälle heute.
Ja.
Okay, wie siehst du das Finale und seine Chance? Seine Chancen?
Also meine Chance steht 50-50, also so gehe ich das Spiel immer rein. Also ich sag mal so, es wird entscheidend sein, ich sag mal, die Big Points zu machen und die Fehler halt so gering wie möglich zu halten. Und der Aufschlag ist natürlich auch wichtig.
Genau. Also bist du optimistisch sozusagen?
Ja, ich gehe offensiv in das Spiel rein.
Okay, viel Glück.
Danke.
Adam, wyszło na to, że wy żeście grali dwa razy. Raz wygrałeś ty, raz wygrałeś Chris, więc dzisiaj to można powiedzieć, że będzie takie rozstrzygnięcie.
Tak. Trzeci set.
Okej, jak widzisz finał, jak jesteś nastawiony do gry?
Nastawiony pozytywnie. A finał? Różnie może być.
Różnie.
Ciekawie będzie może.
Okej. Dobra, dobrej gry życzę.
Różne, was ist das?
Losowanie. Różnie, also es könnte so gehen oder so gehen.
Ja, deswegen sage ich 50.
Also er ist nicht sicher, ja.
Ich auch nicht, deswegen.
Okay, Auslosung. Adam Bukiel, Zgorzelec, Chris Frenzel, Görlitz. Okay, losowanie wygrał Chris und wybrał serwis, a Adam wybrał stronę. I w ten sposób rozpoczynamy finał 78. Rosenhof darek Cup. Und wir fangen an jetzt mit dem Finale von 78. Rosenhof darek Cup. Auswahl hat Chris gewonnen, hat Aufschlag genommen. Adam hat sich für die andere Seite entschieden. Let's go. Ach so. Fair spielen, nicht fluchen, mit Schläger werfen, okay? Nie rzucać rakietami, nie bombardować dachów i tak dalej, i tak dalej, ok? Sportowa walka. Good game. Chris Frenzel serwuje na Adama Bukiela.
No już na początku widzimy ostrą wymianę. Znaczy może nie ostrą, ale długą. Adam zdecydował się podnosić piłki, grać topspinem. I tutaj nawet doczekał się na piłkę, z której można było zaatakować, ale przestrzelił ją. Znowu pod górę. A chciał ściągnąć ją do siatki. Adam jednak nie poszedł, wyrzucił tą piłkę. 30-0 Chris Frenzel. No, dobry pierwszy serwis. A Adam znowu pod górę. No nie, czy to będzie dobra recepta. Znowu pod górę. Chce wymusić błąd. Nie atakuje na razie. Albo nie może. A jednak wymusił błąd. 30-15. No, mecze tenisowe bardzo często rozstrzygają i błędy, i winnersy. Ewentualnie później stosunek tych wygranych punktów do wymuszonych błędów powodują, że mecz przyjmuje taki, a nie inny obraz. Po 30. Znowu pod górę. Przejmuje sposób gry. Chris przejmuje sposób gry Adama. Zdaje sobie narzucić. Czy to jest akurat najlepszy wariant? No i break. No taki niewinny break raczej. 1-0 Adam. Also wir haben ersten Break gesehen. Eigentlich Chris hat genau das gespielt, was Adam wollte. Also von unten nach oben. Lange, lange Bälle, langsame Bälle mit viel Drall.
Ich weiß nicht, ob das gerade der Spiel von Chris ist. Chris spielt eigentlich schnell, sucht die Punkte schnell. Mal gucken. Spokojnie. Spokojny serwis, mimo to łatwy, niewymuszony błąd. No, znowu pod górę. No, jest to zdecydowanie poważny błąd taktyczny Chrisa. Zanim się opamiętasz, dał sobie narzucić styl Adama. Może być za późno, ale zobaczymy. Jest to ich trzeci mecz. Stan brzmi 1-1, head to head. Czy dzisiaj padnie rozstrzygnięcie? Kto obejmie prowadzenie w ich rywalizacji? No a teraz znowu to samo jest u Adama. Adam jak chce robić grę, to też zaczyna wyrzucać. No, więc próbuję teraz Chris troszkę przyspieszać. No, kontra Adama. No, co z tego się urodzi? No, troszkę sprowokował Chrisa, udało się sprowokować.
Dlaczego ty tego z powietrza nie bierzesz?
No, teraz proszę, proszę, odważny serwis. Ale świetna kontra. Odważny serwis, atak do siatki. No i tutaj pokazał się, że potrafi z kontry świetnie grać. Konta puncha. Pod górę, przez środek, pod górę. Złapał kąt, przyspieszył, powtórzy, nie, skończył. No, świetna akcja. Świetna akcja. No to tak właśnie to wygląda. No, to jest właśnie Chrisa gra. Nie może wdać się w te baloniki, które czasami są bardziej uciążliwe. Porządnie piłka szarpnięta jest topspinem. Skacze wysoko, no nie jest to wcale łatwy temat. Mieliśmy break. No, na spokojnie teraz Chrys. No nie wiem, czy to zobaczymy. Ktoś się zdecyduje na jakieś przyspieszenie. No bo to jakieś przypadkowe rozstrzygnięcie będzie tutaj przed chwilą siata. Ale Chrys cierpliwie, spokojnie. Teraz przyspieszył, nie zabiega. Świetna akcja. Świetna, naprawdę świetna akcja. Świetny tenis. Szacunek Chrys, szacunek Adam. No i mamy break i rebreak. Wszystko wróciło do normy. Chrys podaje przy stanie 1-1. Mecz gramy tylko do jednego seta wygranego, ponieważ to jest turniej jednodniowy. Ciągnie się długo, bo poprzez grupy eliminacyjne, debel. Dlatego rozstrzygnięcie jest jednosetowe. Świetna piłka. Broni się, broni się. Tak, nie ma co zbierać. Jak przyspieszy to. Jak jest w tym rauszu. Tomek, z drugiej strony! Tomasz! Z drugiej strony!
No, widzieliśmy popisową akcję tutaj mojemu koledze, operatorowi kamery, podpowiedziałem, żeby jednak objął inną stronę, stanowisko do filmowania. Jest opracowana odpowiednia strategia i właśnie do niej się Tomasz dostosował. A my wracamy do meczu 1-1, 15-0 po kapitalnej akcji Chrisa. Szybkie, płaskie piłki. A to jest też zrywane. Ma świetne nadgarsty do tego. Nie. Troszkę go przestraszył, tak, tym szybkim biegiem do siatki. Ale czasem celowo robi to bardzo głośno, żeby przestraszyć. Ma kilka swoich trików. Myślę, że nie użyje ich dzisiaj podczas tego finału. Czyli jakieś tam tupanie nogami, taniec przy returnie i tak dalej, i tak dalej. No ale zostańmy na razie przy meczu po 15. No, chciał zaryzykować skrócika po tym wymianie slice'em. Ze slice'em świetnie daje sobie radę Chris. Nie jest to piłka jakaś arcytrudna dla niego. Świetnie gra jednoręcznym backhandem tego slice'a. Aczkolwiek normalnie gra oburęcznie. Będzie się bronił, będzie chciał go zmęczyć. Aj, szkoda, szkoda, dużo się nie pomylił. A, war richtig. No, przed chwilą powiedział, że to była dobra decyzja. I rzeczywiście była dobra decyzja. Zabrakło może z 20 cm. I mamy po 30. 40-30. Piłka na gema. Na 2-1. Es führt 40-30 und jetzt schlägt auf für erste Führung, 2-1.
No, spokojnie podnosi. Ajajaj. No, chciał coś miękko wrzucić chyba po ciasnym krosie wąskim. No, ale chyba było to raczej za miękko. Po 40. Kolejna przewaga na biało. No, drugi serwis. Pierwszy serwis, erster Aufschlag. Chris ma problemy z wyrzutem. Zaczyna te tańce, które raczej gwarantuję, że nie są. No i co? Przyspiesza. No i zmusił do błędu Chrisa. Mamy kolejną równowagę. W takim momencie podwójny błąd. Ciężki temat. Ciężki temat na psychę, na tę pozytywną siłę mentalną. To był długi gem. I czyżby rozstrzygnięcie miało być tak banalne?
Ok, 2-1. Czyli widzimy na razie same breaki. Break, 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 break. No na razie ciężko jest tutaj. Na razie ciężko jest tutaj typować zwycięzcę. Nikt tutaj nie wypracował sobie jakiejś mentalnej przewagi ani w uderzeniach, ani w jakiejś taktyce. Chociaż w pierwszych gemach dał się nabrać i przejął styl gry Adama, ale później już wrócił na swój tor. 0-15, 2-1, 0-15. Adam serwuje na Chrisa Frenzel. No, serwis też taki pod górę. Wszystko pod górę, kurczę. Zobaczymy. Jeżeli Chris nie wytrzyma, no to będzie to skuteczne na jego. Adam będzie wymuszał błędy w drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym przebiciem. Podwójny błąd jeszcze na początku gema nie jest jeszcze taki tragiczny. Aczkolwiek rozpoczęcie pozytywne gema jest też ważne. Gorzej było z podwójnym błędem Chrisa, gdzie przy dwóch, trzech równowagach w pewnym momencie właśnie przy tym stanie Chris popełnił podwójny błąd i przegrał swój kolejny serwis. No zobaczymy, jak to się rozwinie.
No i też ręka robi mu się ciężka, Adama. Przed chwilą podwójny błąd, teraz z drugiej piłki takie ledwo co to przeszło. Oj, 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 oj. Siła mentalna, siła mentalna. Mentale stärke. Po takiej obserwacji można powiedzieć, że mocniejszy mentalnie jest Chris, aczkolwiek przegrywa 2-1. Nie robi takich błędów przez duże B. B, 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 B błędów. Potrafi wzmóc się i przyspieszać piłkę, zdobywać winnersy. Odrzuć! Odrzuć! No, znowu pod górę. No, wiadomo, tutaj za dużo ryzykował nie będzie. O, jak już sam się wziął za robienie gry, no to skończyło się tak, jak się skończyło. Opuścimy na razie ten kort. Finał 78. Międzynarodowego Turnieju Rosenhof Darek Cup w Görlitz 7 kwietnia 2013 roku. Na pierwszym planie Chris FRENZEL z Görlitz, na drugim planie Adam Bukiel ze Zgorzelca. Wrócimy na ten kort jeszcze.